Prokuratorzy ciężką swoją pracą wykryli w sposób oczywisty fałszowanie aktów notarialnych w związku z próbą, w związku z nielegalnym przejęciem nadajników telewizyjnych w Polsce. Państwo wiecie, że prokuratura chce postawić zarzuty w tej sprawie notariuszce, której nie ma w tej chwili w Polsce. I mało kto zadaje pytanie, a to bardzo niedobrze, kto jest drugą stroną tego aktu notarialnego? No kto był drugą stroną tego aktu notarialnego? Skoro jedna strona według prokuratury miała popełnić przestępstwo, to drugą stroną kto był? No Sienkiewicz. I chwilę później, kiedy okazuje się, że prokuratura zabezpiecza dokumenty, zarówno u notariusza, księgę wejść i wyjść w Ministerstwie Kultury, nagle się okazuje, proszę Państwa, że następuje siłowe przejęcie prokuratury dokładnie takie same, jak to miało miejsce w telewizji publicznej. Siłowe. Siłowe, bezprawne, po to, żeby skręcić te niewygodne fałszerstwa notarialne.